A Śląsk jest takim wyjątkowym miejscem na mapie Polski, na mapie Europy i na mapie świata, bo zainteresowanie własnymi korzeniami, tym, że chcemy pokazać, że jesteśmy Ślązakami, że jesteśmy ze Śląska, że przynajmniej w połowie jesteśmy Ślązakami, bo jeszcze tutaj o Krojcokach musimy pamiętać, to wszystko przekłada się na działanie, na aktywność i na pracę. Oczywiście trzeba na to mieć pieniądze, więc te pieniądze, które dostaliśmy dzięki Ministerstwu Edukacji Narodowej, bardzo w tym pomagają. Powstały wcześniej podyplomowe studia z wiedzy o regionie i ósma edycja się odbywa. Studia przeznaczone przede wszystkim znowu dla nauczycieli, ale także dla innych zainteresowanych, innych chętnych. Natomiast cały czas nasi słuchacze mówili o tym, że jest potrzeba stworzenia nowych studiów i to są te, które nazwaliśmy podyplomowymi studiami Region, Język i Kultura. I to są takie studia, które mają być przygotowaniem nauczycieli do y, prowadzenia językowej edukacji regionalnej śląskiej w szkołach. Oprócz tego robimy ogromne edukatoria regionalne w Cieszynie, w Rybniku, w Rudzie Śląskiej i w Kamieniu Śląskim, ponieważ chcielibyśmy objąć wszystkie podregiony Śląska tymi działaniami.
Bardzo burzliwego siedemnastego stulecia.
Chwalę się tym, co mo- można się chwalić, czyli Śląskiem, czyli tym, co jest moim hajmatem. Jŏ fest lubia łazić ôbleczōnŏ po śląsku. To jest taki mój codzienny strój. Łaża tak po mieście, jeżdża sie bankōm czy cugiem, ale też chodza tak do szkoły i wiym, że terŏzki jest tak, że młodzież bardzo docenia ten strój. Nawet niekiedy pytajōm, kiedy zaś przida tak ôblecōnŏ.
Przede wszystkim ruszyła produkcja mnóstwa pomocy dydaktycznych. Dostaliśmy zgodę na wyposażenie szkół zainteresowanych edukacją regionalną w różnorakie książki i pisane oryginalnie, i tłumaczone na śląski, aby biblioteki szkolne tych szkół, które podejmują edukację regionalną, miały z czego korzystać. Ale ruszyła też produkcja wielu dodatkowych pomocy dydaktycznych. Powstają zeszyty ćwiczeń do pisania po śląsku i zeszyty ćwiczeń do uczenia się języka śląskiego. Oczywiście moją ulubioną książką jest Ślabikosz Górnośląski. W jego powstawaniu uczestniczyłam. Mnóstwo pracy zostało włożone w to, żeby pokazać ktoś, kto godo, jak może się nauczyć pisać.
Literatura śląskojęzycznŏ, idzie pedzieć, że je terŏzki we swojim złotym ôkresie. Kożdego roku wydawnictwa wydŏwajōm corŏz to wiyncyj książek pisanych po śląsku, corŏz to wiyncyj ludzi te książki kupuje. Niykere z tych książek bydōm wykorzystywane jako lektury, kere bydōm czytane przez szkolŏrzy, przez bajtli w szkołach. I mōm nadzieja, że te bajtle, kere bydōm sie uczyć, już mōm nadzieja, hnet języka śląskiego, w przyszłości bydōm też użytkownikami gŏdki śląskij, kere bydōm pisać, czytać też w języku śląskim.
Chcemy, żeby ten bajtel był zasąkany w tej godce śląskiej, żeby ten język śląski był czymś, co nie tylko się pojawia na lekcjach języka śląskiego, ale także poza tym środowiskiem klasowym, także w ich komunikacji, żeby przynajmniej te elementy, tak jak z językiem angielskim.
Jest jeszcze jedna rzecz, która w tej chwili powstaje, Śląski Portal Edukacyjny, na którym te wszystkie materiały będą w otwartym dostępie umieszczone.
Edukacja regionalna, żeby pasować do współczesnego świata, musi się zmieniać. Celem tej edukacji ma być przygotowanie młodego człowieka, który doskonale będzie wiedział, z jakiego jest miejsca, ale będzie się czuł pasującą istotą do współczesnego świata, że wszystko, co obecnie jest na świecie, przez niego będzie kulturowo zrozumiane.
No to wszystko dzieje się jakby trochę alternatywnie od rzeczywistości politycznej, w której z jednej strony Sejm przeprowadził ustawę o języku śląskim, z drugiej strony ta ustawa nie została podpisana, ale mamy, myślę, wszyscy takie poczucie po okresie rozpoczęcia tego projektu edukacji regionalnej na Śląsku, że absolutnie jest to coś totalnie pozytywnego i myślę, że napawającego taką bardzo, bardzo dobrą energią na to, że idziemy fenomenalnie wszyscy razem w tę samą stronę i że nasze dzieci pójdą razem z nami.